W dobie zaawansowanej kardiologii pojawia się nowy, choć często pomijany czynnik ryzyka chorób serca, który pochodzi nie z laboratorium, ale z naszego salonu. Przełomowe badania potwierdzają obecnie, że jakość naszych związków romantycznych bezpośrednio i w znaczący sposób wpływa na zdrowie układu krążenia. Efekty te są porównywalne do tak poważnych czynników, jak palenie tytoniu czy otyłość. Ważny przegląd badań opublikowany w Canadian Journal of Cardiology ujawnia, że choć zaangażowanie partnerów w rehabilitację kardiologiczną poprawia zachowania zdrowotne, obecne programy medyczne niemal powszechnie pomijają stres związany z relacją. A to właśnie ten stres fizycznie uszkadza serce. Związek między miłością a sercem to coś więcej niż poetycka metafora. Zadowoleni partnerzy wykazują lepszą zmienność rytmu serca, niższe ciśnienie krwi i mniejszy stan zapalny w organizmie. Z kolei problemy w relacji wyzwalają niszczycielską reakcję na stres. Podczas kłótni tętno i poziom kortyzolu gwałtownie rosną. Kobiety w niesatysfakcjonujących związkach zmagają się z niemal dziesięciokrotnie wyższym ryzykiem niekontrolowanego nadciśnienia w porównaniu do tych w szczęśliwych relacjach. Przewlekłe konflikty mobilizują szkodliwe tłuszcze we krwi i podnoszą markery stanu zapalnego, takie jak białko C-reaktywne. To te same procesy, które napędzają miażdżycę, prowadząc do zawałów serca i udarów. Wspierająca relacja to partnerska współpraca, która tworzy bezpieczne środowisko do rozwoju, wolne od lęku. Gdy tego brakuje, nasze serce płaci najwyższą cenę. Dane naukowe podkreślają również głęboką ochronę, jaką daje dobry związek. Osoby niezamężne mają o ponad czterdzieści procent większe prawdopodobieństwo wystąpienia choroby układu krążenia i śmierci z powodu zawału niż osoby w związkach małżeńskich. Warto jednak zaznaczyć, że ta ochrona wynika z realnej satysfakcji, a nie tylko z samego statusu cywilnego. Każdy wzrost wsparcia w związku koreluje z wyraźną poprawą odporności sercowo-naczyniowej. Niezwykle ważną rolę odgrywa bliskość fizyczna. W dni, w których partnerzy obdarzają się czułym dotykiem, na przykład przytulaniem, poziom kortyzolu wyraźnie spada. Wywołuje to zmiany hormonalne, które aktywnie chronią mięsień sercowy. Ponadto partnerzy w dobrych związkach wzajemnie motywują się do zdrowszego stylu życia. Nawyki są zakaźne, jeśli jeden małżonek ćwiczy, drugi ma o sześćdziesiąt siedem procent większe szanse na aktywność. Jeśli jedno rzuca palenie, drugie ma o czterdzieści osiem procent większą szansę na sukces. Naukowcy z University of Ottawa Heart Institute przeanalizowali wiele badań z udziałem par, aby sprawdzić, czy włączenie partnerów do rehabilitacji kardiologicznej pomaga. Wyniki były jasne, gdy partnerzy brali udział w programie, pacjenci znacznie lepiej przestrzegali zaleceń lekarskich, diety i planu ćwiczeń. Wsparcie bliskiej osoby sprawiało, że pacjenci nie tracili motywacji po powrocie ze szpitala do domu.
Okazuje się jednak, że nawet te pomocne programy mają jedną, bardzo istotną lukę, która może niweczyć cały wysiłek medyków. Mimo dowodów na to, jak niszczycielski jest stres relacyjny, większość programów kardiologicznych traktuje partnera jedynie jako asystenta medycznego, kogoś, kto przypomni o lekach czy pójdzie na spacer. To duży błąd. Około trzydzieści procent pacjentów z chorobami serca zgłasza poważne problemy w związku. Jeśli program uczy planowania posiłków, ale ignoruje ciągłe konflikty domowe, pomija główny mechanizm niszczący serce – chroniczny stres. Sama relacja pozostaje wtedy nierozwiązanym źródłem szkód fizjologicznych. Naukowcy proponują nową receptę na zdrowe serce. Model opieki, który bada jakość związku tak samo uważnie jak poziom cholesterolu czy objawy depresji. Pary z trudnościami powinny mieć dostęp do warsztatów wzmacniających więzi, a te w poważnych kryzysach do wyspecjalizowanych terapeutów. Uznanie, że powrót do zdrowia po zawale nie jest indywidualną podróżą, ale wspólną drogą dwojga ludzi, to klucz do sukcesu. Choroba serca dotyka parę, a nie tylko pacjenta. Wniosek jest jasny. Medycyna przyszłości musi łączyć kardiologię z terapią relacji. Pielęgnowanie ludzkich więzi to nie tylko kwestia emocji, to fundament fizycznego zdrowia naszego serca. Czasami najlepszym lekiem na nadciśnienie może okazać się szczera rozmowa i odbudowa bliskości w domu. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak dbać o zdrowie swoje i swoich najbliższych, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków i zostaw lajka pod tym filmem, jeśli uważasz te informacje za pomocne. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu.